Szybki test tej naszej maczetki. To jest ciekawa konstrukcja. Ostrze do samego końca, więc generalnie można też użyć jako noża. No, troszkę mniej poręczny, ale jednak można. Zobaczmy, czy można tego użyć jako maczety. No myślę, że, że spokojnie. Czy można tego użyć do batonowania? Spokojnie, więc generalnie naprawdę nie głupie. Jest to dosyć wygodny. Fajna taka krokodylowaty chwyt, znaczy w sensie e, gryb jest taki w, wyformowany jak skóra krokodyla. Ręka w miarę wygodnie. Mamy tutaj jeszcze zaczep ewentualnie na linkę. Można też tego używać prawdopodobnie chyba spokojnie do wywalenia ewentualnie szyby gdzieś. Bardzo lekkie, bardzo sprytnie. Można spokojnie też użyć jako ewentualnie takiego większego faktycznie noża użytkowego, jeżeli nie będziemy mieli noża pod ręką. Na podpałeczkę czy coś spokojnie możemy sobie to przygotować. Spokojnie.